Cześć, witam na kanale, z tej strony ponownie Bomber. Jakiś czas temu zakończyliśmy event dla KW-7, teraz przyszła kolej na samolot i będzie to IAR-93B. Odrzutowiec trafi do drzewka włoskiego i będzie on na szóstej erze. Podstawowa charakterystyka to oczywiście samolot bliskiego wsparcia, więc raczej będziemy go zabierać do bitew mieszanych. Podstawowe pytanie to jak zdobyć tego jeta? O tym opowiem Wam za chwilę. Najpierw tradycyjnie, jeżeli podoba Wam się to, co robię i chcecie mnie wspierać, to najlepszą formą będzie pozostawienie lajka, suba, komentarz pod tym materiałem. Z góry za wszystkie dzięki, a druga kwestia to oczywiście mój serwer Discord, na który Was zapraszam. Link do niego macie oczywiście w opisie tego materiału. Zbliżamy się do kluczowego momentu, czyli do osiągnięcia 1000 osób na serwerze. Jeżeli chcesz nam pomóc w tym celu, wbijaj do nas na serwer, link masz w opisie. IAR-93B to nagroda główna eventu, który rozpocznie się już niebawem, a dokładnie jutro, czyli 27 listopada o godzinie 12. Wydarzenie potrwa do 11 grudnia, również godziny 12. Co należy zrobić, aby zdobyć ten odrzutowiec? Odpowiedź jest bajecznie prosta, wystarczy grać i zdobywać punkty misji. Osiągając 35 tysięcy punktów, będziemy mogli zaliczyć dany etap. Etapów łącznie jest 7. Każdy etap będzie się resetował co 2 dni o godzinie 12. Także podsumowując, mamy 2 dni na zdobycie 35 tysięcy punktów misji. Oczywiście musimy grać lotnictwem. Minimalny BR, który możemy wykorzystywać do wykonania tego eventu, to przede wszystkim trzecia era. Jest tutaj drobny wyjątek, jeżeli posiadacie maszyny specjalne, które mają oznaczenie, że pochodzą właśnie z jakichś eventów, to w tym momencie, nawet jeżeli będą to pojazdy pierwszej bądź drugiej ery, je również możecie wykorzystywać do robienia tego wydarzenia. Pamiętajcie jednak, że im niżej, tym mniejszy mnożnik, więc musicie po prostu więcej zrobić w bitwie, aby zdobyć więcej punktów. Im wyższa era, tym większy mnożnik i tym więcej punktów możemy zdobyć za drobne rzeczy, za jednego killa, także bardziej się opłaca po prostu robić wysokimi erami niż tymi mniejszymi. Pozostałe nagrody, jakie możemy zdobyć, to dwa dekale, w tym momencie możecie je zobaczyć, a także ekran ładowania. No i na sam koniec oczywiście podstawowe pytanie, czy warto jest w ogóle robić ten event, a jeżeli tak, czy warto jest zrobić ten event i do tego odblokować kupon, aby później sprzedać go na rynku. No cóż, ja osobiście na pewno będę go robił, bo lubię kolekcjonować pojazdy w moim hangarze, ale z tego co widziałem, inni twórcy mają dość złe zdanie na temat tej jednostki i raczej nie będzie to super ciekawy samolot, no chyba że twórcy podejmą decyzję, iż dodadzą jakieś fajne uzbrojenie, na tą chwilę jednak się po prostu to nie zanosi. Także dajcie mi znać, co wy myślicie o tym samolocie, a ja będę się już z wami żegnał. Dzięki, że byliście i trzymajcie się. Cześć!